Witam w czwartym odcinku na kanale Chiński Rocks. Dzisiaj nauczycie się liczyć po chińsku do dziesięciu oraz jak te liczebniki gestykulować za pomocą ręcyma. Ha, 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 ha. Jedziemy. W takim razie jak powiedzieć i pokazać cyfrę numer jeden? Ano tak. I, i, i. Proste? Następnie numer dwa. R, R, R. Trzy. San, san, san. Cztery. S, S, S. I pięć. U, U, U. Jak widzicie, pierwsze pięć cyfr jest bardzo łatwo pokazać, ponieważ my robimy to w ten sam sposób, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ale żeby nie było zbyt prosto, to następne pięć cyfr pokazujemy w zupełnie odmienny sposób. Rzekłbym, że wręcz w odjechany. Zobaczcie i posłuchajcie. Następną liczbą, którą jest sześć, pokazujemy w ten oto sposób. Liu, liu, liu. Jesteś spoko, ziom. Siódemka brzmi i wygląda następująco. Ci, ci, ci. Mi scusi, mi scusi. Osiem. Pa, pa, pa. Loser. Dziewięć. Dziou, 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 dziou. I ostatnia cyfra na dzisiaj, czyli dziesięć. Trzy, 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 trzy. I to tyle na dzisiaj z liczebników. Musicie jednak pamiętać, że Chiny są ogromnym krajem, dlatego występują pewne różnice w pokazywaniu poszczególnych znaków. Na przykład dla niektórych osób siódemka nie będzie wcale pokazana w ten sposób, lecz w ten sposób. Like chiński Rocks, rock and roll. Oraz dziesięć może również wyglądać w ten sposób. Trzy, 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 trzy. A teraz policzmy razem wspólnie do dziesięciu. I, R, san,
四、五、六、
七、九、十.
八、
Okej, ludziska. Mam nadzieję, że podobała Wam się dzisiejsza lekcja, że nauczyliście się liczyć po chińsku do dziesięciu oraz że nie poddacie się w nauce i że zobaczymy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. 再见.